Kiedy czytamy Ewangelię po zmartwychwstaniu Jezusa, apostołowie byli zamknięci w wieczerniku z obawy przed tymi, którzy mogli uczynić z nimi to samo, co uczynili z ich mistrzem. Zamknięci w obawy o swoje życie. Dzisiaj ludzkie zamknięcie wygląda zupełnie inaczej. Wielu jest zamkniętych z obawy przed doświadczeniem Boga. Wielu ludzi jest dzisiaj zamkniętych z obawy przed doświadczeniem takiego działania Boga, które zmienia człowieka, które sprawia, że człowiek zaczyna żyć inaczej. Ilu ludzi dzisiaj przechodzi obojętnie obok drzwi takiego kościoła i nigdy nie zrobi jednego kroku do przodu, aby Przejść za te drzwi i wejść w taką przestrzeń, w której jest tylko działanie Boga, w której można doświadczyć Jego miłości, w której można zrozumieć, że On z miłości dla mnie jest tutaj obecny, że z miłości dla mnie zaprasza mnie, abym przeżył najwspanialszą przygodę swojego życia, że z miłości dla mnie jest ciągle obecny. Dla Niego czas się nie liczy. On jest nieustanną obecnością dla tych, którzy pragną z Nim przeżyć swoje życie. Wielu młodych ludzi, których spotykam, szczególnie w szkole, mówi: Ja jestem niewierzący, mnie Bóg nie interesuje. Zawsze proszę, go, zawsze proszę ich wtedy, aby mówili całym zdaniem. Nie wierzę w Boga dzisiaj, bo nigdy nie wiem, czy jutro nie zapragnę Boga. Nigdy nie wiem, czy nie zapragnę takiego spotkania z Bogiem, które gdzieś odezwie się w głębi mojej duszy i zapragnę z Nim przeżyć inny czas swojego życia. Ilu było takich świętych, których życie można podzielić na dwie części. Życie bez Boga i życie z Bogiem. Ilu jest takich ludzi? Może również jesteś nim i ty, który słuchasz tych moich słów i powiesz: Moje życie też można podzielić na dwie części. Wtedy, kiedy w Boga nie wierzyłem i kiedy byłam daleko od Niego. I dzisiaj, kiedy nie wyobrażam sobie, bez Niego dnia, godziny życia, istnienia, bo On jest całkowitym sensem mojego życia. Nie uciekaj przed Nim, nie zamykaj dla Niego drzwi swojego życia. Daj sobie taką szansę, żeby czasem wejść dalej, żeby przekroczyć ten próg, w którym. Bóg jest na wyciągnięcie ręki, jest blisko, bliżej nie można. Zobacz, ile On uczynił, aby zbliżyć się do człowieka, nie do anonimowego człowieka, aby zbliżyć się do Ciebie, abyś poczuł, że nie jesteś sam, bo każda samotność strasznie boli, bo każda samotność jest wielkim cierpieniem. A Bóg nie chce, żebyś był samotny, tylko trzeba, abyś otworzył drzwi swojego serca i wpuścił go do środka, tak jak wołał święty Jan Paweł II, abyśmy otworzyli drzwi swojego serca dla Chrystusa. A dzisiaj coraz więcej jest takich drzwi, które są dla Niego zamknięte. I popatrz jakie są tego konsekwencje. Żyjemy w świecie wojen, terroryzmu, niepewności. Żyjemy w świecie gdzie człowiek przed człowiekiem szuka najbardziej nowoczesnych zabezpieczeń, aby przed nim się chronić, a nie dla niego się otwierać. A Bóg? On nie Czyni żadnych zabezpieczeń, byś nie mógł tutaj wejść. Nie znajdziesz takiego kościoła, na drzwiach którego znajdziesz kartkę, wstęp tylko dla świętych, po spowiedzi, z czystym sercem, dla wierzących, miłujących Boga ponad wszystko. Takiego ogłoszenia nie znajdziesz, bo Bóg jest dla wszystkich i jest nawet dla ciebie. Nie wiem jak dzisiaj w niego wierzysz, ale uwierz, Bóg jest dla ciebie. Otwórz drzwi swego serca dla niego i wejdź. Zobaczysz, po tamtej stronie jest naprawdę inne życie.